Shake up the happiness. Wake up the happiness. Shake up the happiness. It's Christmas time.
Kobieto, jeszcze przecież świąt nie ma.
Hejka, jak wiecie, zbliżają się do nas święta. Nie miałam pomysłu na odcinek.
Więc ja wymyśliłem, że będziemy chodzić po chatroomach i pisać coś dziwnego.
Cicho bądź. O mój Boże, są dwa pimpki. Mój koszmar właśnie się spełnił. Nie no, muszę powiedzieć to tej dziewczynie. Naprawdę? I jeszcze to. Ech. No dobra, to chodźmy może do kawiarni.
Ej no daj mi coś napisać. Ja nic jeszcze nie pisałem, smutek.
Dobra, niech ci będzie. Dobrze. HMM. Gdzie teraz może pójść? Już wiem. O matko, tylko nie to, rozpoznali mnie. Oni już druga osoba.
Nareszcie teraz ja wybieram.
Dobrze, Pimpek jesteśmy.
Chcę zaśpiewać piosenkę.
A jaką?
Tali mi banana, tali mi banana, tali mi banana, tali mi banana.